Dzień dobry moi drodzy. Dzień ostatni, tak naprawdę przeprowadzki. Dzisiaj już będziemy spali w nowym miejscu, gdzie dokładnie to tego myślę dowiecie się w kolejnym vlogu, gdzie w ogóle się przeprowadzamy. Jak widzicie, za mną jest totalne zamieszanie, dlatego że dzisiaj już przewozimy ostatecznie wszystkie rzeczy. I oczywiście miałam w planach nagrywać dla Was wcześniej, ale powiem Wam szczerze, że się nie da. Ja podziwiam te osoby, które robią coś takiego dużego w życiu i są w stanie dodatkowo to relacjonować na YouTubie, bo nie ukrywam, że ja skupiałam swoją uwagę na pakowaniu, <laughs> a nie na tym, żeby dodatkowo to dla Was nagrywać. Prawdopodobnie ma to związek z tym, że jednak jest jeszcze Julianka. Wszystko, można powiedzieć, zostało przeze mnie spakowane w międzyczasie tak zwanym. Czasami miałam pomoc mojej mamy, która pilnowała Julianki, żebym w tym czasie mogła spakować jakieś takie grubsze rzeczy, ale zdecydowana większość była pakowana dosłownie jedną ręką, na rękach z Julianką. Na szczęście mała była bardzo dzielna, wyrozumiała i pozwoliła mi na to, ale teraz już zbliżamy się do końca nareszcie, bo powiem Wam szczerze, że jesteśmy już turbo, turbo zmęczeni. Każdy na swój sposób. Ja jestem zmęczona tym, że tak naprawdę Zygmunta w ogóle nie było w domu ostatnio. Praktycznie nie widywał się z nami, nie widywał się ze mną, z Julianką. Wracał już jak spałyśmy, dlatego że nowe miejsce, do którego idziemy, idziemy wymagało takich wykończeń po prostu. <laughs> Znaczy wykończeń to jest właśnie za dużo powiedziane. Pierwszych prac, może tak to nazwijmy, które pozwolą nam na wprowadzkę. Mm, dlatego to wszystko było takie, takie, żyliśmy od dwóch tygodni w takim niesamowitym napięciu. No a Zyga, wiadomo, jest zmęczony właśnie z tego powodu, że cały czas pracował od rana do wieczora. Nie dość, że w swojej pracy, to jeszcze właśnie później w tym nowym miejscu. Okej, ale najważniejsze, że się udało. Dzisiaj jest wielki dzień, dzisiaj już wszystkie, a przynajmniej zdecydowaną większość rzeczy stąd zabieramy i będziemy żyli na kartonach tak zwanych dość długo, tak mi się wydaje. Ale wiecie co, wolę już tak, ale żebyśmy po prostu byli razem, bo to jest naprawdę najważniejsze i wydaje mi się, że w dwójkę odczujemy ogromną ulgę i na pewno ulgę odczuje Julianka, widząc na co dzień tatę. Ja Wam pokażę tylko mniej więcej, jak to teraz <laughs> wygląda, zobaczcie. Tu jest dosłownie wszystko. Są jakieś przypadkowe rzeczy, ale też zrobiło się bardzo pusto. Nie ma już tutaj biurka, komputera, nie ma już części ym, sofy, nie ma suszarki, za niedługo będzie znikała stąd kuchnia. No po kolei, po kolei małymi krokami. No i ja tutaj właśnie działam. Mała śpi w sypialni z moją mamą, a ja działam i y, pakuję ostatnie kartony. Już teraz dosłownie pakuję wszystko jak leci. Nawet się nad tym nie zastanawiam, bo nie ma to najmniejszego sensu. A teraz widać, jak ona jest dupna.
Ona jest jeszcze pozginana cała przecież, jak się ją podniesie.
No wiem. Ja pierniczę. Ej, ona jest ogromna, ona jest ogromna, Zyga.
Aha, taczma.
O masakra.
Czy ty wiesz, że my się przeprowadzamy? Nie, no mówię ci tak. Ja myślę, że jednak tak. Pyszna ręka. <laughs> Jaka pyszna ta ręka. Jaka pyszna ręka. Mogę ucałować tą stopę? Przeprowadzamy się, myszko, dzisiaj. Będziesz już spała w innym miejscu. Będzie gdzie indziej domek. No mówię ci, mówię. Tak? Będzie super. Będziesz szczęśliwa w nowym domku? No będziesz szczęśliwa, pewnie, że tak. Czy pan pies pójdzie z nami się przeprowadzić, czy zostanie tutaj? Chyba pójdzie pan pies. Chyba pójdzie. Już resztkami sił dopakowujemy wszystko. Zyga mi właśnie dzwonił, że jeszcze y, robi takie prace wykończeniowe w jednym pomieszczeniu, żebyśmy po prostu mogli tam spać. Y, mnie tam, słuchajcie, nie było w tym miejscu, do którego się przeprowadzamy. Cały czas mówię miejscu, bo jakby zobaczycie, co to będzie. Y, w każdym razie y, nie było mnie tam w ogóle, odkąd zaczęliśmy jakiekolwiek rzeczy przewozić. Y, nie mam pojęcia, jak tam wygląda i wiem, ponoć jestem uprzedzona, że zastanie mnie taki widok, że tam się po prostu nie mieszczą już nigdzie rzeczy. I będziemy musieli pomału, pomału się z tym uporać. No bo wiecie, zwoziliśmy wszystko na bieżąco, ale nic tam nie wypakowywaliśmy, bo nie było jak. O tym też Wam powiem w kolejnym filmie, <laughs> jak już zdradzę, gdzie się przeprowadzamy. E, także dosłownie mieliśmy bałagan, bałagan to jest mało powiedziane, i tam, i tutaj. I tutaj też już funkcjonowaliśmy od jakiegoś czasu, też trochę na kartonach można powiedzieć, bo yy, wiecie, już część kuchni nam poznikała, część ubrań. E, Juliankę tak naprawdę dopiero dzisiaj spakowałam, bo najważniejsze było to, że ona miała mieć wszystko do samego końca i tak samo dzisiaj tam będę musiała ją rozpakować e, do komody z powrotem, bo to jest najważniejsze. A my z czasem po prostu te rzeczy zacznę sobie, wiecie, w wolnych chwilach gdzieś tam układać powolutku. Okej, tutaj leży Julianka, ale tu jest naprawdę już zostało bardzo niewiele rzeczy. Nie ma łóżeczka <laughs> na przykład. Jest tutaj jeszcze Baby Bjorn, żebym miała ją gdziekolwiek odłożyć e, możliwość, ale nie ma łóżeczka, tutaj stało łóżeczko. Mm, muszę pościągać jeszcze te firany.
No i powoli, powoli będziemy się zbliżać do końca. Ale ty masz słodkie skarpetki, ja cię kręcę, jakie słodkie są skarpetki mam. Boziu, Boziu. Ja też bym chciała takie skarpetki. Bardzo bym chciała takie skarpety. W ogóle pokażę Wam zabawkę, która jest najlepszą zabawką aktualnie dla Julianki. Już Wam powiem dlaczego. Słuchajcie, Alilo. Ja już kiedyś we vlogu Wam o tym mówiłam, ale naprawdę polecam. Ja go teraz jej pokażę. Proszę Julianka, zobacz. Zobacz, co to jest. Wow! Alilo twoje! Słuchajcie, mieliśmy ostatnio na szczepieniu tego króliczka Alilo i oczywiście, no jak to na szczepieniu, mała w pierwszym takim momencie zaczęła płakać po wbiciu igły. Po czym y, Zygmunt właśnie wyciągnął, <laughs> słyszycie teraz ekscytację, Zygmunt właśnie wyciągnął Alilo i ona w momencie właśnie z takiego krzyku, bo to nawet ciężko było nazwać płaczem, y, przeszła do śmiechu i to było tak urocze i konkretnie no zawsze na tą zabawkę tak reaguje. Ojej, jest Alilo, Jezu, jak ona się uśmiecha. Zawsze na tą zabawkę tak reaguje i to jest zdecydowanie jej ulubiona zabawka. Ja nie wiem, co one w sobie mają, ale słyszałam już od <laughs> niejednej osoby, że właśnie ta zabawka tak działa na dziecko. Także jeżeli szukacie czegoś właśnie, co zajmie Waszą pociechę, to bardzo Wam polecam. Ewentualnie jeżeli szukacie czegoś na prezent. My właśnie teraz zastanawiamy się nad prezentem dla naszej e, bratanicy. Mm, I zobaczymy, bo wahamy się między tym, a jeszcze jedną rzeczą właśnie na, na chrzciny, także zobaczymy. Ale naprawdę Alilo jest świetny, konkretnie ten mały, my mamy w kolorze różowym, już Ci oddam. My mamy w kolorze różowym, ale są jeszcze żółty, jest na przykład prześliczny i nawet trochę żałuję, że nie zdecydowałam się na żółty, bo dzieci też lubią żółty kolor z jakiegoś powodu. E, mega fajna zabawka. Uczy, bawi, uczy angielskiego, słuchajcie, no ma tyle to opcji, że szok.
Was the farmer had a dog and Bingo was his name. Oh, B I N G O, B I N G O, B I N G O, and Bingo was his name. Oh.
Pyszna ręka, co ręce wygrywają. Moi drodzy, oficjalnie jesteśmy już przeprowadzeni w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, ponieważ w naszym poprzednim miejscu zamieszkania zostało jeszcze kilka rzeczy, ale już dowieziemy je w kolejnym tygodniu. Wczoraj przerwałam nagrywanie, dlatego że z dwóch powodów w sobie. Po pierwsze, powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się emocji, które mi będą towarzyszyć na koniec tej wyprowadzki, ponieważ puściły mi wszystkie jakby takie emocje trzymane przez ostatnie dni chyba. I bardzo dużo płakałam. Wszystko, wiecie, no wspomnienia po prostu wróciły, wszelkiego rodzaju. Jak patrzyłam sobie na te puste pomieszczenia, to po prostu taki, wiecie, sentyment, wspomnienia, Trochę tęsknota, no różne, różne naprawdę emocje. Także stwierdziłam, że nie będę nagrywać. A drugi powód też był taki, że musieliśmy naprawdę mocno przyspieszyć, żeby się wyrobić na czas, znaczy na czas, no po prostu, żeby pójść o jakiejś sensownej godzinie spać tutaj. Mm. Ojej! Pójść spać sensownie, dlatego że no jest Julianka i ja nigdy nie wiem, jak dana noc będzie wyglądała, a nie mogłam sobie pozwolić na mm, całkowite jej zarwanie. Ale wszystko się udało, jesteśmy przeniesieni, zaraz Wam pokażę, <laughs> jak to wygląda, bo to jak tutaj wygląda, to jest naprawdę jakiś jeden wielki żart, słuchajcie. Ale no cóż, będziemy żyć w ten sposób na pewno przez jakiś czas. Wszędzie są oczywiście worki, wszędzie są jakieś różne, różne rzeczy. Tutaj najważniejsze, słuchajcie, że jest rozpakowana Julianka praktycznie już w całości. Wypakowałam jej tutaj całą komodę, pięknie wszystko poukładałam, także to jest zdecydowanie najważniejsze i mm, teraz już będzie się nam łatwiej funkcjonowało, bo no nie było to fajne, że musiałam szukać jej rzeczy. Tutaj muszę jeszcze dopakować. Czy w tej szufladzie coś jest? Aha, jakieś kocyki. To też będzie miało wszystko swoje miejsce, później to zrobię z głową. Na razie chciałam po prostu móc się w tym odnaleźć. E, tutaj na blacie jest coś takiego, <laughs> na przykład na komodzie Julianki, dlatego że rano chcieliśmy sobie zrobić kawę, a my mamy zupełnie niezłożoną kuchnię. Mało tego, pomieszczenie, które ma być kuchnią, nie jest zupełnie gotowe. Także w ten sposób będziemy musieli funkcjonować przez jakiś czas. Także czajnik, ekspres, kubki, cukry, <laughs> kawy i tym podobne rzeczy. Tutaj tymczasowo postawiłam przewijak, ale też zobaczymy, czy on będzie tutaj stał. Tu jest najważniejszy yy, domownik, czyli nasza mała Julianusia śliczna. Położyłam jej takie misie, żeby się na chwilę chociaż zajęła. Nie chcę w tym vlogu Wam za dużo pokazywać yy, pomieszczeń, w których się <laughs> znajdujemy, ale spójrzcie na to. Yy, mogę powiedzieć tylko tyle, że ilość posiadanych przez nas rzeczy nas bardzo mocno zaskoczyła. Naprawdę yy, jest tego, słuchajcie, mnóstwo, a to nie jest wszystko. Cały jeden pokój, który ma trzynaście, dwanaście i pół metra chyba, albo trzynaście metrów kwadratowych, jest zawalony naszymi rzeczami. Mało tego, nasze rzeczy są wszędzie tutaj. Są też tutaj, w takim pomieszczeniu a la gospodarczym. Widzicie, jest niepodłączona lodówka. No naprawdę e, panuje tutaj bardzo, bardzo duży chaos. Ale jest też bąbelek, który oczywiście, że się z nami przeprowadził, bo też były takie pytania, jakże moglibyśmy go zostawić. Także spokojnie, bąbel mieszka z nami. Poza tym nie będę teraz Wam pokazywała za dużo już tutaj pomieszczeń, dlatego że planuję właśnie nagrać kolejnego vloga, w którym opowiem, gdzie się przeprowadziliśmy, o co w ogóle chodzi i pokażę Wam na pewno dużo, dużo więcej. I bardzo się z tego cieszę, bo będzie to fajna przygoda taka na YouTubie, zarówno dla mnie do nagrywania, jak i dla Was, mam nadzieję, do oglądania.
I co? Ja czekam na Zygmunta, dlatego że pojechał do y, właśnie naszego starego domu, znaczy nie naszego, do swojego domu rodzinnego tak naprawdę. Y, jeszcze po jakieś rzeczy, przy okazji oddać busa, którego wczoraj wypożyczył pod y, przeprowadzkę. I co, dzisiaj jest ogólnie też przepiękna pogoda. Ja mam taki mały plan, żeby wziąć małą na spacer po naszej nowej okolicy w gondoli, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie. Może trochę później, dlatego że my się musimy <laughs> najpierw tutaj tak konkretnie ogarnąć, żebyśmy wiedzieli chociaż gdzie, jakie mniej więcej rzeczy mamy pierwszej potrzeby, czyli ubrania, jakieś podstawowe naczynia, artykuły spożywcze, bo dzisiaj rano dosłownie, żeby zrobić kawę, to najpierw spędziliśmy jakieś trzydzieści minut nad zastanowieniem się, w jakim pudełku, w jakiej siatce i gdzie są te wszystkie potrzebne rzeczy. Właśnie wybraliśmy się na pierwszy spacer po okolicy. W sumie nie pierwszy już, bo już mieliśmy okazję tutaj spacerować. Bąbel jest po prostu w siódmym niebie, wszędzie biega. Auto jedzie, Zyga. Chodź, Bąbuś. Wszędzie biega, jest mega szczęśliwy, zadowolony. I tak właściwie mija nam niedziela. Trochę na y, rozpakowywaniu, trochę na odpoczynku, bo już jesteśmy naprawdę zmęczeni po tym tygodniu. No i tak trochę na spacerze, więc bardzo rodzinnie. Muszę Wam powiedzieć, tak jak mówię, nie zdradzam jeszcze za wiele, ale okolica, w której aktualnie będziemy mieszkać, jest naprawdę przepiękna i jest to poza miastem, tyle Wam mogę powiedzieć, jak zresztą widzicie. I jest tutaj tak niesamowicie świeże powietrze, jest taka błoga cisza, spokój, naprawdę cudownie. I tak z perspektywy czasu jest to coś, za czym trochę tęskniliśmy, będąc w mieście, bo pamiętam, że zawsze jak wyjeżdżaliśmy właśnie na naszą działkę w górach, to mówiliśmy sobie, że jest tam właśnie tak cicho, spokojnie i że chcielibyśmy mieszkać w podobnym miejscu. No i teraz y, można powiedzieć, że się to udaje. Mm, wiadomo, jest tutaj zdecydowanie większa cywilizacja, y, ale jest naprawdę bardzo, bardzo spokojnie. Już jedziemy, jedziemy.
Przywieźli nam pizzę akurat jak byliśmy na spacerze. Ja powiedziałem, żeby zostawili tutaj na masce w aucie. I sobie ją zaraz odgrzejemy w airfryerze.